Przed nami temat sto dwanaście lekcji w piętnaście minut dla klasy siódmej i jest to ostatnie powtórzenie działu piątego dotyczącego równań. Serdecznie zapraszam.
I never really know what's going on.
W zadaniu pierwszym mamy napisać odpowiednie równania. W podpunkcie A Baba Jaga upiekła x pierników, babeczek o dwie więcej, czyli mamy jeszcze babeczki o dwie więcej niż pierników i mamy jeszcze makaroniki dwa razy mniej niż pierników, czyli dzielimy przez dwa lub dzielimy przez dwa makaroniki. Razem wszystkiego mamy siedemdziesiąt dwie sztuki, czyli pierniki, babeczki, makaroniki siedemdziesiąt dwie sztuki i zapisujemy w postaci xów, x plus dwa. I tutaj chyba zdecydowanie lepiej z tej formy zrobić jedną, drugą x, ale każda z nich jest jak najbardziej poprawna. Czyli nawet jak wpiszecie dzielone na dwa, to będzie uznane i jak tutaj wpiszecie sobie jedna druga, bo moim zdaniem najlepiej to wygląda, to też będzie tak samo poprawne jak ta wersja wyżej. Teraz mamy bilet normalny do kina kosztuje x złotych. Normalny x, a bilet ulgowy jest o trzy złote tańszy. Ulgowy to co normalny minus trzy złote. Cztery bilety normalne kosztują tyle samo, co pięć ulgowych. I to tyle samo oznacza taki znak równości, że tutaj mamy naszą wagę i dwie szalki. W takim razie cztery bilety normalne, tyle samo co pięć ulgowych. Cztery bilety normalne, tyle samo co pięć ulgowych, tylko zapisanych przy pomocy niewiadomej x. I jeszcze taki jeden wariant, jeśli ktoś by sobie to wymnożył, to też jest jak najbardziej poprawną wersją, wersja numer dwa i wersja numer jeden. W zadaniu drugim mamy tak postawione pytanie, czy prawdą jest, że liczba dwa jest rozwiązaniem podanego równania. I na początek, jeśli chcemy sprawdzić, czy dana liczba jest rozwiązaniem, to musimy ją podstawić za x. Za każdego x wstawiamy sobie dwójkę, tutaj będzie dwa do potęgi drugiej i dwa razy dwa. dwa do potęgi trzeciej to jest dwa razy dwa razy dwa, dwa do potęgi drugiej to jest dwa razy dwa i jeszcze dwa razy dwa dokładamy. Z tego mamy osiem, z tego mamy cztery, dodać cztery i wychodzi nam lewa strona równa prawej. Czyli odpowiedź, czy prawdą jest, że liczba dwa jest rozwiązaniem równania, to zaznaczymy, że Tak, to jest prawda. Teraz pytanie, dlaczego to jest prawda? Ponieważ rozwiązaniem tego równania jest liczba zero. Tutaj nam się to kompletnie nie zgadza z tym, co mamy. Ponieważ rozwiązaniem tego równania liczba minus jeden też jakoś nam się to nie skleja z naszymi rozwiązaniami, ponieważ dla x równego dwa lewa strona równania jest równa prawej stronie równania. Lewa strona taka sama jak prawa strona i definitywnie zaznaczamy odpowiedź C. Ona nam wyjaśnia, dlaczego równanie wyszło nam prawidłowo. Mamy rozwiązać w pamięci podane równanie i zapisać rozwiązania. Rozwiązania sugeruje nam ten wyraz, że będzie więcej niż jedno, bo to jest liczba mnoga. I ja Wam już kiedyś w poprzednich materiałach pokazywałam, że jeśli sobie to wymnożymy, to na tym etapie edukacyjnym to tak nie bardzo pójdzie Wam to wyliczyć, bo będziemy mieć sześć iks do potęgi drugiej minus trzy iks równa się zero. I jak będziecie w szkole średniej, to będzie takie coś jak wyróżnik trójmianu kwadratowego, na to jest wzór i będziecie sobie mogli to spokojnie wyliczyć, ale w szkole podstawowej ten sposób odkładamy na bok i robimy to inaczej. Mówiłam Wam, że można, kiedy mamy albo dwa nawiasy, albo dwa takie elementy jak tutaj, każdy z nich osobno przyrównać do zera i osobno wyliczyć. Tutaj podzielimy przez trzy i mamy zero dzielone na trzy, czyli zero i to jest rozwiązanie numer jeden. A ten cały nawias przyrównujemy osobno do zera i takie małe równanie sobie wyliczamy i mamy jedną drugą. I to jest drugie rozwiązanie. Albo, tak jak sugeruje nam tutaj polecenie, robimy to w pamięci, albo wyliczamy w podany przeze mnie sposób. Wybór należy do Was. Mamy podane równanie i można liczyć sobie w ułamkach, można tworzyć wspólny mianownik. Ja zdecydowanie wolę sposób, który, w którym pozbywam się tych ułamków. Możemy sobie przemnożyć całe nasze równanie od razu przez dwanaście, tak żeby i czwórki, i trójki pozbyć się za jednym razem, albo jeśli na to nie wpadniemy, najpierw będziemy pozbywać się czwórki. I każdy jeden element, taki jak x, taki jak ułamek, będziemy po kolei przemnażać razy cztery, bo to jest obustronne działanie. I w ten sposób nam, powiedzmy umownie, znika czwórka, tak naprawdę zamienia się w jedynkę, cztery dzielone na cztery to jest jeden i zostaje nam, uwaga, to jest bardzo ważne, to co nam zostało, zostaje, ale wpisane w nawiasie, żeby nam się znaki zgadzały, bo był ten minus, który nam tutaj sytuację zmienia. I po wymnożeniu mamy tutaj cztery trzecie, ponieważ tutaj mamy cztery pierwsze, a mnożymy licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem. Teraz pozbywamy się trójki dokładnie w ten sam sposób i też każdy jeden poszczególny element przemnażamy przez trzy i tutaj cały nawias będziemy sobie przemnażać i mamy trzy razy cztery trzecie i ta trójka też się zamienia w jedynkę i ją pomijamy w zapisie, zostanie nam sama czwórka. Tutaj mamy dwanaście iksów, tutaj mamy minus dziewięć iks, tutaj dokładamy minus trzy i mamy czwórkę. Przekładamy sobie trójkę na stronę liczb, czyli będziemy dodawać obustronnie trójkę i dwanaście odjąć dziewięć możemy już wykonać, będziemy mieć trzy iksy, cztery dodać trzy daje nam siedem. Pozbywamy się trójki poprzez działanie odwrotne, czyli dzielenie i mamy wynik siedem trzecich. Jeśli ktoś woli, zamiast wyniku siedem trzecich w postaci ułamka niewłaściwego można wyciągnąć całości, to będą dwie całe i jedna trzecia. Nami piąte zadanie, a w nim bardzo, bardzo długie równanie. Robimy sobie po kolei. cztery iks przepisujemy, tutaj nic się nie dzieje. Następnie przemnażamy sobie nawias. Minus x razy x daje minus x do potęgi drugiej, minus razy minus da nam plus dwa iks. Następnie kolejny nawias przemnażamy przez jedną drugą i będziemy mieć jedną drugą x kwadrat, dodać trzy drugie. Znak równości przepisujemy i przemnażamy kolejny nawias, tym razem przez dwójkę i jeszcze jeden znowu przez minus x. Minus minus daje nam plus cztery iks. I teraz przekładamy sobie wszystkie x na stronę lewą, a wszystkie liczby na stronę prawą. To zaczniemy może od przekładania xów i zawsze przekładamy, zmieniając znak na przeciwny. To jest najważniejszy element tej czynności. I to wszystko, co było po lewej stronie, kopiujemy i wklejamy. Można sobie najpierw zredukować, a dopiero potem zająć się całą resztą. Tu już kolejność jest dowolna. Żeby wszystko było wiadomo, ja przepisuję, dokładam minus dwa x, dokładam plus x do potęgi drugiej i dokładam minus cztery x i została mi tutaj tylko szóstka. Jeśli chodzi o liczby, to tu się zabłąkało tylko trzy drugie, które przekładamy na stronę liczb i w tym momencie możemy zacząć sobie redukować. Był x do kwadratu, tutaj mamy jeden i pół, a tu był na plusie, czyli te dwa x do kwadratu nam się kasują, zostaje jedna druga x do potęgi drugiej. Później mamy zwykłego x i tutaj go odejmujemy, tutaj mamy cztery i je odejmujemy, czyli nam też się skraca. Nic więcej nie zostaje, tylko ta jedna druga x do potęgi drugiej. Szóstka i szóstce dokładamy ze zmienionym znakiem trzy drugie. Czyli jedna druga x do potęgi drugiej to jest sześć całych, odjąć jedna cała i jedna druga. Mamy pięć całych i jeszcze odjąć jedną drugą, to w sumie możemy za jednym razem zrobić i zostaną nam cztery całe i jedna druga, które zamieniamy na ułamek niewłaściwy, aby móc wykonać dzielenie przez jedną drugą. I mamy x do potęgi drugiej równy dziewięć drugich razy odwrotność. Tutaj nam się skrócą dwójki i ostatecznie otrzymujemy x do potęgi drugiej równy dziewięć pierwszych, czyli x do potęgi drugiej równy dziewięć. I teraz działaniem odwrotnym do potęgowania jest pierwiastkowanie, ale wy pierwiastkowanie macie dopiero w kolejnym dziale. Może za długa ta strzałka, ale już Wam pokażę. X do potęgi drugiej, pierwiastek jest działaniem odwrotnym do potęgowania. I tutaj jak mamy pierwiastek skraca się z potęgą i mamy wynik pierwiastek z dziewięciu i minus pierwiastek z dziewięciu, a to ostatecznie daje nam trzy i daje nam minus trzy. To są dwa poprawne rozwiązania. Tak działają pierwiastki, ale tak jak mówię, tym się zajmiemy dopiero w kolejnym dziale i będziemy dokładniej sobie omawiać. A tutaj jaka liczba pomnożona razy taką samą liczbę da nam dziewięć. I pomysł, żeby wpaść na te trójki, jest dosyć szybkim pomysłem.
Ale trzeba pamiętać, że możemy podstawić minus trzy razy minus trzy i to również w wyniku da nam plus dziewiątkę. Czyli rozwiązanie pierwsze to trójka, ale jest jeszcze rozwiązanie drugie i to jest minus trójka. Podstawą graniastosłupa jest trójkąt prostokątny. Ja sobie rysuję poglądowy trójkąt prostokątny o wymiarach trzy, cztery oraz pięć. Jaką wysokość powinien mieć ten graniastosłup, aby jego pole powierzchni całkowitej było równe osiemdziesiąt cztery centymetry kwadratowe? I jeśli chodzi o bryłę, to tutaj taki rysunek bardzo, powiedzmy, poglądowy. I w przypadku powierzchni całkowitej, w zależności od tego, jaki graniastosłup mamy, tak układamy sobie wzór. Pole całkowite to mamy dwa razy pole podstawy i dokładamy w naszym przypadku jedno pole boczne, drugie pole boczne i trzecie pole boczne. Zaczniemy od podstawy. Podstawą jest trójkąt. To jest taki klasyczny trójkąt i tutaj jest on prostokątny, czyli podstawa i wysokość są po prostu ramionami trójkąta. I jeśli chodzi o pole podstawy, obliczymy je sobie osobno ze wzoru podstawa razy wysokość dzielone na dwa i pole podstawy mamy trzy razy cztery dzielone na dwa, mamy dwanaście drugich, czyli będzie to sześć. I zamiast pola podstawy możemy już sobie tą szóstkę podstawić. Jeśli chodzi o pole boczne jeden, niech będzie ono tutaj i ma wymiary trzy i ma wymiary h. Jest prostokątem, czyli pole boczne jeden to jest po prostu trzy razy wysokość. Pole boczne dwa, niech będzie tutaj. I w takim razie ma wymiary, jest kąt prosty, cztery i h. Pole boczne dwa to będzie cztery h i zostaje nam ostatnie. Ono jest tutaj, powiedzmy, z przodu nas i tu mamy piątkę i pięć h to jest właśnie to trzecie pole. Jak to wszystko sobie włożymy w równanie, to mamy następujące informacje z jedną niewiadomą. dwa razy sześć zamiast pola podstawy, dodać trzy h, dodać cztery h i dodać pięć h jest równe tyle, co podali, czyli osiemdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. Tutaj po przemnożeniu mamy dwanaście, trzy, dodać cztery daje nam siedem, siedem dodać pięć daje nam dwanaście. dwanaście h równa się osiemdziesiąt cztery. Przekładamy dwunastkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem i mamy dwanaście h równe osiemdziesiąt cztery minus dwanaście, czyli siedemdziesiąt dwa. Następnie dzielimy sobie przez dwanaście, ale łatwiej nam będzie pododawać, ile tych dwunastek nam się zmieści w siedemdziesiąt dwa i zmieści nam się sześć. Czyli wysokość, o którą nas pytali, jest równa sześć centymetrów. Pani Ala jest trzy razy starsza od swojej córki. sześć lat temu była od niej starsza pięć razy. Ile lat ma teraz pani Ala, a ile jej córka? To jeszcze raz. Mamy panią Alę, mamy córkę i mamy sytuację, która jest teraz. I mamy sytuację, która wydarzyła się sześć lat temu. I przyjmijmy, że któraś z pań jest X-em. Może to być pani Ala, która jest trzy razy starsza od swojej córki. Może to być córka. Jeśli X-em oznaczymy córkę, to pani Ala jest dzisiaj trzy razy od niej starsza. Sześć lat temu była pięć razy starsza. Ale to było sześć lat temu. Jeśli nasza córka dzisiaj jest X-em, to sześć lat temu była X-em, ale sześć lat młodszym. I nasza pani Ala sześć lat temu była pięć razy od starsza od córki, ale tej córki z przeszłości.
I mamy rozpisane dane. Teraz trzeba zrobić równanie, aby wyliczyć, ile te panie mają lat. Można sobie też próbować zgadywać, ale spróbujmy wyliczyć. Chcemy wiek teraz. I możemy wziąć panią Alę. Pani Ala dzisiaj ma tyle lat. Pani Ala sześć lat temu miała tyle lat, dlatego dokładamy jej sześć lat, żeby wróciła do teraźniejszości. I mamy równanie. Cóż z niego wyjdzie? Dowiemy się, jak sobie przemnożymy razy pięć. Mamy pięć iksów odjąć trzydzieści plus sześć. I mamy tutaj teraz pięć iksów minus dwadzieścia cztery. Przekładamy pięć iks na stronę x'ów ze zmienionym znakiem. Mamy trzy iks minus pięć iks równa się minus dwadzieścia cztery, czyli minus dwa iks równa się minus dwadzieścia cztery. Dzielimy przez minus dwójkę, która przeszkadza nam przy x. Minus dzielony przez minus da nam plus i tutaj będzie dwanaście. I to jest wiek córki, bo oznaczyliśmy córkę jako x. A pani Ala to będzie trzy razy x, czyli trzy razy dwanaście, co daje nam trzydzieści sześć lat. I w odpowiedzi mamy Ala, która ma trzydzieści sześć lat i córka, która ma dwanaście lat. Mamy w zadaniu prostokąt, dlatego od razu sobie go narysujemy, żeby móc zaznaczyć wszystkie niezbędne informacje. Jeden bok prostokąta jest dłuższy od drugiego o trzy centymetry. Jeśli ten zaznaczę x, to drugi jest x plus trójką. I teraz dłuższy bok skróciliśmy o dziesięć procent, czyli x plus trzy i od tego zabieramy dziesięć procent z x plus trzy. Czyli dziesięć procent warto tutaj zamienić na ułamek.
I warto by było jeszcze sobie ten nawias przemnożyć. Czyli ten bok dłuższy to ostatecznie by wyglądał jak x plus trzy, jedna dziesiąta x i trzy dziesiąte. To można jeszcze ze sobą zredukować. I tutaj dokładnie tak, tak samo. I to jest nasz dłuższy bok po zmianach. Teraz będziemy zajmować się tym krótszym. I krótszy wydłużyliśmy o dziesięć procent, czyli do krótszego, który był x, dokładamy dziesięć procent krótszego. Po zamianie będzie jedna dziesiąta, tutaj była jedna cała, to mamy jedną całą i jedną dziesiątą x. I teraz po tych zamianach otrzymaliśmy kwadrat. Jeśli chodzi o kwadrat, to on ma taką cechę, że wszystkie boki ma równej długości. Jeśli jeden bok oznaczymy A, to drugi musi mieć dokładnie tyle samo, jak będzie oznaczony A. Mamy obliczyć obwód kwadratu, ale najpierw przydałby się jeden bok. I tu mamy bok zapisany w jednej postaci, a tam mamy bok zapisany w drugiej postaci. I tutaj, tutaj był minus, a tutaj u mnie minusa nie ma, więc szybko poprawimy sobie tylko znaki, bo na początku skupiłam się na tym, że faktycznie skracamy bok, a potem już mi to uleciało. Czyli tutaj był minus, po wymnożeniu będzie minus i tutaj też będzie minus. To nie będziemy mieć jednej całej jednej dziesiątej, tylko dziewięć dziesiątych, a tutaj dwie całe i siedem dziesiątych. I będziemy sobie przyrównywać jeden bok, który nazywa się jeden i jedna dziesiąta. To jest dokładnie ten sam wynik, który musimy uzyskać z tego drugiego równania. dziewięć dziesiątych przekładamy na stronę liczb ze zmienionym znakiem oczywiście. Będziemy mieć do odjęcia, a po prawej stronie dwa i siedem dziesiątych zostaje. Tutaj jak sobie odejmiemy, to będą dwie dziesiąte x, przez które będziemy dzielić i w dzieleniu ułamków drugi nie może mieć przecinka, czyli te przecinki sobie usuwamy. Mamy dwadzieścia siedem dzielone na dwa i możemy wyciągnąć z tego całości, a nawet będzie nam to potrzebne potem do obwodu, czyli mamy trzynaście i jedną drugą albo trzynaście i pięć dziesiątych centymetra. I to jest jeden bok naszego kwadratu. A mamy obliczyć ostatecznie obwód. Obwód to są cztery takie boki, czyli mamy cztery razy trzynaście i pięć dziesiątych obliczyć. To możemy sobie policzyć w słupku pisemnie gdzieś na marginesie razy cztery to będzie zero i mamy dwa dalej, to mamy dwanaście plus dwa to jest czternaście i jeden dalej, tutaj mamy cztery plus jeden to jest pięć i było jedno miejsce po przecinku, ono nadal musi się tutaj znaleźć, czyli mamy obwód równy pięćdziesiąt cztery centymetry zwykłe. Już teraz bardzo serdecznie zapraszam Was na nowy dział. Będzie dotyczył potęgi pierwiastków. Będzie to dział szósty i sto trzynasta lekcja w piętnaście minut dla klasy siódmej.
And